Były prezydent Rosji sugeruje, że za dwa lata Ukrainy może nie być na mapie. Czytanie takich wiadomości mnie dobija. Wiem, że to jest rosyjska propaganda, wiem, że to nie jest wasza wojna. Czytałam wasze komentarze tyle raz. Ale przyznajmy szczerze, to nie jest normalnie, że kraj, który e, łamie wszelkie konwencje i prawo międzynarodowe, grozi całemu światu bronią jądrową. Tak, na razie oni interesują się tylko Ukrainą. Ale czy naprawdę sądzicie, że kraj o imperialistycznych ambicjach, pozbawiony wolności słowa, z ludźmi o mentalności niewolników, naprawdę zatrzyma się na Ukrainie? Rosja wygrywała wojny tylko dzięki liczbie żołnierzy i nie cofnie się przed niczym. Rosja sponsoruje separatyzm w Europie, podkupuje polityków z Unii Europejskiej. Rosja uzależniła kraje europejskie od rosyjskiego gazu i innych surowców. Kraj, który rozpowszechnia fałszywe wiadomości i przekonuje swoich obywateli, że Stany Zjednoczone są głównym wrogiem na arenie światowej. I oni muszą zostać zniszczone. Rosja to jest kraj, który walczy w Syrii i pomagał reżimowi Asada utrzymać się przy władzy. Naprawdę myślicie, że to jest spokojny, bezpieczny kraj? Tak, to nie jest wasza wojna. Tak, jesteście zmęczeni tym pomaganiem. Rozumiemy, jesteśmy bardzo wdzięczni. Trzy miesiące to dużo czasu, żeby jakoś wstać na nogi. Ci Ukraińcy, którzy tego nie zrobili, zostają sami sobie winni. Ale nie należy jednak zapominać, że Rosja nie jest krajem przyjaźnym nawet dla swoich obywateli. Były prezydent Rosji